Kolejną rzeczą, o której chciałyśmy porozmawiać, są związki, szczególnie związki nastolatków, bo jakby mówiąc o zwykłych związkach, związkach ludzi dorosłych, to jest takie dość normalne i często jest wiele poradników, <laughs> nazwijmy to, nie wiem, jakby takich, gdzie ludzie po prostu mają pomoc i tak dalej, a związki nastolatków to jest coś takiego, albo takiego, że no jest sobie i to się zaraz rozsta- te osoby się rozstaną zaraz ze sobą i jakby jak to należy oceniać, w sensie czy to jest w ogóle realne i normalne, że młodzi ludzie są w związkach, czy to jest taki wymysł jakby właśnie nastolatków?
Mhm. Nie. Związki nastoletnie to jest ważny element w ogóle wchodzenia w dorosłość, czyli jakby w ogóle dojrzewanie. To jest czas między dzieciństwem a dorosłością, kiedy jakby trzeba przeskoczyć z jednego na drugie, jakoś przejść z tego dzieciństwa na tą dorosłość i e, zorientować się, jaką ja jestem osobą, jak ja się zmieniam, w kogo ja się zmieniam z tego dziecka, tak? Jakim się staję dorosłym. E, w ogóle co, jak, jakby z kim ja się dobrze czuję, z kim ja się chcę przyjaźnić, czy z jedną osobą, czy z kilkoma, czy ja lubię e, spędzać czas sama, czy wolę z innymi, jakim jestem typem człowieka, tak? E, w ogóle czy jestem osobą, która chce wejść w związek, czy na razie nie, bo na przykład nie potrzebuję tego. Też nie ma jakby jednego na to schematu, tak? Jeśli chcę, ale na przykład nie wchodzę w związek, to z jakich powodów? Co, co mną kieruje właśnie, że raczej nie wchodzę w takie sytuacje, ale jakby celem związków młodzieńczych jest właśnie nauczenie się siebie również, jaka ja jestem w związku z drugą osobą, co ja w ogóle, czego ja się o sobie dowiaduję, co jak ja siebie poznaję w tym, że zależnie z kim jestem w związku, mogę zachowywać się inaczej, zależnie też od tej osoby, że jakby ce, co jest celem w ogóle takiego związku, bo nie jest celem ślub, tak? Wchodzę w związek, żeby wziąć z kimś ślub.
Czasami się kończy, bo jakby nawet tak, nawet jakby nasi nauczyciele nam powiadał, no bo my się poznaliśmy w podstawówce czy tam w liceum i już jesteśmy pięćdziesiąt lat razem.
Tak, może się skończyć. <laughs>
I to w sumie...
Tak bywa, no pewnie, że tak, ale jakby chodzi w ogóle o to, że kierujemy się jako młodzi ludzie, ja nie mówię teraz oczywiście w swoim imieniu, bo już nie jestem taką młodą <laughs> osobą jak wy, ale potrzebami, tak? Że związek jest również od tego, że, żeby zaspokoić swoje potrzeby i też drugiej osoby. Czyli na przykład potrzeby przynależności do, do kogoś, potrzeby zaufania, potrzeby bliskości, czułości, potrzeby...
Dobra, przepraszamy Was za małe problemy techniczne, ale rozładował nam się aparat. Takie przygotowane jesteśmy właśnie na dzisiejsze spotkanie.
Nie wszystko da się przewidzieć.
I e, skończyliśmy na związkach i na potrzebach w związku i tym takim uzupełnianiu się chyba.
Tak, tak. I że w ogóle związki nastoletnie są po to, tak jak rozmawialiśmy, żeby się nauczyć wchodzić w związki dorosłe. To nie jest tak, że jak nie zbierzemy doświadczeń jako młodzi ludzie, to nagle sobie wejdziemy w super związek. Bo to jest tak jak ze wszystkim, że możemy się przygotować do bycia w związku już później dorosłym, dojrzałym, być może wieloletnim, być może na zawsze z kimś, tak? Czyli że to jest jako lekcja o życiu. Mm. I pamiętając, że to nie jest taki dorosły związek, że my się zmieniamy, druga osoba, z którą jesteśmy w związku, też się zmienia, że też dojrzewa, że mogą nam się zmienić potrzeby, że na przykład w tym momencie jest mi dobrze z tą osobą, ale za chwilkę jednak stwierdzę, że kurczę, jednak yy, zmieniam zdanie, że chyba chciałabym spróbować być z kimś innym, zobaczyć, jakby to było. I to nie kosztem tej osoby, czyli zobaczcie, to też jest sztuka zakończenia związku, nauczenia się, jak się z kimś rozstać, pożegnać, jak mu na przykład podziękować za te chwile fajne, a nie, że każde rozstanie to jest tragedia i jakaś kłótnia, tylko jak się rozstać fajnie i się dalej lubić być może, jeżeli się da, jak wytłumaczyć tej osobie, żeby nie, nie traktowała nas y, tak śmiertelnie poważnie, jakby, bo to jest też takie ograniczające nas, że nie będziemy się czuli dobrze, jeżeli ktoś będzie nas ograniczał i mówił nam, że mamy być razem do końca życia na przykład, nie? Będziemy się tego bać i ten związek się nie uda. Gdyby ktoś tak nie mówił, może by się udał. Tak? To, to, to nie zależy tylko od słów, tylko też oczywiście od działań tej osoby. Ale to jest ważny etap uczenia się bycia w związkach. I dlatego z punktu widzenia psychologicznego mówi się, że warto próbować różnych związków, jak się jest w młodym wieku, z różnymi osobami. Tak? I niektóre, jeżeli czujemy, że ko- ko- chcemy skończyć jakiś związek wcześniej, okej, a drugi związek może trwać, nie wiem, znowu krótko, kolejny może trwać krótko, no i okej, może tak być. Ale z czasem możemy się zastanowić, czy w ogóle potrafimy wchodzić w związek na dłużej z kimś, czy mamy jednak trudność jakąś, żeby się w coś zaangażować, że zbyt po, tak powierzchownie traktujemy ludzi, być może niektórzy instrumentalnie traktują osobę, z którą są w związku, tylko jakby y, wykorzystują ją do realizacji własnych potrzeb. Na przykład ktoś się może czuć pomijany, że jedna osoba, z, jakby jej zdanie się bardziej liczy, jej potrzeby, jej chęci spędzania czasu, robienia różnych rzeczy, że ja mam mniej do powiedzenia. No i to też jest pytanie, co dalej z tym zrobić. Także związki nastoletnie są bardzo ważne. Podsumowując, są ważnym etapem wchodzenia w związki dojrzałe.
Mhm. A jak już mówimy o związkach, to co Pani może powiedzieć, co Pani sądzi, to nie wiem, to raczej jakby bardziej z punktu psychologicznego o związkach na odległość. Czy to jest w ogóle sens, czy to może się udać i jak to może się udać?
Mhm.
Sens jest wtedy, jeżeli obie osoby, jeżeli, tak, mówimy o związku dwóch osób, jeżeli obie osoby tego chcą i chcą spróbować takiego związku. Pewnie, że no, różne rzeczy warto próbować. E, można, kiedyś było tak, że ludzie pisali do siebie listy i je wysyłali, nie wiem, była wakacyjna miłość, ktoś z gór, a ktoś z nadmorza, <laughs> tak? No i jak tu teraz być w związku, jak się osoby na przykład sobie zakochały, bo to nie jest tylko wszystko przy-, jakby zaplanowane, sobie wejdę w ten związek albo w ten, tylko pojawiają się jakieś uczucia, tak? Jakieś emocje od tej osoby. I teraz pewnie, że warto, no jak długo to będzie trwało, trudno powiedzieć, tak? Czy jest możliwe jeżdżenie do siebie, e, ale z drugiej strony to też jest taka informacja dla, dla danej osoby, która jest w tej sytuacji, że czy ja tak na pewno chcę, że na przykład gdyby ta osoba mieszkała w tym miejscu, co ja, to może by nam się bardziej układało, tak, że to jest tro-, trochę jednak trudniej, szczególnie w młodym wieku, takie związki utrzymać i że prędzej czy później pojawi się ktoś, kto jest blisko i do kogo możemy się przytulić albo spędzić z nim fajnie czas, a nie tylko rozmawiać zdalnie. Więc jakby myślę, że, e, chyba jednak mało prawdopodobne jest, chociaż jest, ale jednak mało, żeby ten związek przetrwał, jeżeli to jest taki w bardzo wczesnej, y, młodości związek zawarty.
Mhm.
Nie mówię, że nie, ale to też coś fajnego można przeżyć z tą osobą, myślę, i czegoś fajnego doświadczyć, się nauczyć. Że to nie znaczy, że od razu nie trzeba, tylko pytanie właśnie, jak sobie poradzimy, jeżeli się bardziej zaangażujemy w ten związek, czy, czy pozwolić sobie na to, żeby się bardziej zaangażować, czy jakby inwestować swój czas, uczucia w ten związek, wiedząc, że on może po prostu nie przetrwać tej próby odległości.
Bo to jest chyba taka sztuka kompromisów trochę, że jakby czy to związek nastoletni, dorosły i tak dalej, czy na odległość, to jakby każdy musi z czegoś zrezygnować albo coś dać od siebie, żeby to mogło wypalić.
Są, y, jeśli chodzi o dorosłych ludzi, nawet takie małżeństwa, gdzie ludzie nie mieszkają w ogóle ze sobą, nawet mieszkają w innych państwach i spotykają się raz na jakiś czas. Są tak zwane weekendowe małżeństwa, są różne modele związków i niektórym ludziom one pasują. Y, I tylko to już jest taki świadomy wybór dorosłych osób, że tak chcą, że im to odpowiada, że nie chcą szukać dalej nikogo innego. Eee, na przykład popróbowały innych związków i wiedzą, że tak chcą. To jest ich sposób, że na przykład nie, nie są w stanie z kimś mieszkać cały czas. Tak, mają, ta, są takimi osobami z jakichś powodów, e, nie chcą tego zmieniać, nie chcą się uczyć inaczej i, i znajdują osobę, której też to odpowiada i tak żyją po prostu, tak sobie życie układają. Ale też b-, b-, związki na odległość, jeśli mówimy też o młodzież, no to też się wiążą z zaufaniem, z brakiem zaufania, czy ktoś nie ma kogoś, y, nie wiem, nie umawia się z jakąś inną osobą w tym samym czasie, co ze mną, że jest dużo takich niepotrzebnych, s-, stresujących elementów, których można by uniknąć z samego, wiecie, w tej sytuacji, że, że z-, związujemy się z kimś, kto jest na miejscu. Że to jest trudne, w ogóle wchodzenie w związki jest trudne, uczenie się tego, e, przełamywanie się, nie wiem, pierwsze wzięcie kogoś za rękę, różne jakby, od, jakby Takie poznawanie się bardziej osobiste, yy, to jest trudne, więc po co sobie to jeszcze dodatkowo utrudniać, myślę, taką odległością. No ale czasami serce nie sługa, nie wybiera. No i jak się ktoś zakocha w kimś, kto mieszka daleko, daleko, no to co? To może się trochę tym pocieszyć i trochę z tego pokorzystać. A później płakać i tęsknić, bo to też jest naturalne, żeby przeżyć zawód miłosny. Nie wiem, czy są ludzie na świecie, którzy nigdy nie popełnili żadnych błędów, nie przeżyli zawodów, nikt ich nie, nie wiem, nie rzucił, sami kogoś nie rzucili. W kategoriach związków teraz mówię, że to jest życie, tego wszystkiego trzeba się nauczyć, jak sobie radzić w takich sytuacjach.